Pacjentka trafiła do nas do szpitala przetransportowana przez zespół Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Z informacji, które uzyskaliśmy od zespołu, wynikało, że doszło do zatrzymania krążenia. To zatrzymanie krążenia było skutkiem podtopienia w gnojówce. Właściwie chyba tak to można nazwać, zbiornik z odchodami zwierząt. Taka informacja przynajmniej do nas dotarła. To jakby się potwierdzało w wyglądzie pacjentki, także pacjentka wymagała oprócz pilnej i pilnych działań tak ratunkowych z naszej strony, czyli stabilizacji układu krążenia oddechowego, przede wszystkim dekontaminacji, czyli oczyszczenia z tych wszystkich zanieczyszczeń z tego zbiornika. Po wykonaniu tych czynności, stabilizacji około 2 godzinach została przekazana oddział intensywnej terapii. Wieloczynnikowe jest zdarzenie. Jedna rzecz to jest zanurzenie dróg oddechowych w cieczy, druga rzecz to jest działanie gazów, które wydobywają się ze zbiornika, trzecia do samych tych cieczy, które mają charakter no właściwie też substancji toksycznych.